Ja się ogromnie cieszę, że dzisiaj przy okazji obchodów Święta Policji mam możliwość osobiście być u Państwa. I pomimo, że jest to pierwszy raz, to wiem już, że na pewno nie ostatni. I jak Państwo słyszeliście, taka była też zapowiedź mojej kolejnej wizyty. Chciałbym się spotkać z tymi, którzy dzisiaj na co dzień u Państwa zajmują się bezpieczeństwem, czyli nie tylko z policjantami Komendy w Legionowie, ale także ze służbami z nami współpracującymi, bo pamiętajcie Państwo, że to jest swego rodzaju koalicja, która działa na rzecz bezpieczeństwa i tak to powinno dzisiaj wyglądać. Bezpieczeństwo jest, żeby o nie dbać, trzeba to robić w sposób interdyscyplinarny. Więc to, co dzisiaj mogliśmy zobaczyć, czyli tą dobrą współpracę z samorządem, tą dobrą współpracę z innymi służbami, ich obecność jest świadectwem tego, że to bezpieczeństwo jest dla wszystkich ważne. Ja chciałbym, żeby w trakcie tych spotkań wybrzmiało, jakie są problemy na terenie ziemi legionowskiej, a my jako ci odpowiedzialni za to bezpieczeństwo zastanowimy się wspólnie, czy uda nam się to bezpieczeństwo poprawić, zapewnić je na właściwym poziomie.
Na stopień komisarza policji awansuje podkomisarz Blum Rafał.
W dzisiejszym bardzo niebezpiecznym świecie praca policji, która zapewnia nam wszystkim bezpieczeństwo na różnych poziomach, jest bardzo ważna. I ten jeden dzień, kiedy świętujemy ten trudny zawód, kiedy dziękujemy tym ludziom, którzy nadal chcą w tym naprawdę zmieniającym się coraz bardziej niebezpiecznym świecie troszczyć się o to, co dzieje się wokół nas, zabiegać o nasze bezpieczeństwo, jest bardzo ważne. Cieszę się, że jako starosta mogłem pogratulować tym, którzy awansowali, podziękować tym najlepszym z najlepszych symbolicznymi nagrodami i zadeklarować, że dalej powiat legionowski będzie na miarę swoich możliwości wspomagał te inwestycje najbardziej potrzebne w policji, tak aby to bezpieczeństwo powiatu legionowskiego i jego mieszkańców i gości było na jak najlepszym i wyższym poziomie.
Wszystkim Państwu życzę bezpiecznego najbliższego otoczenia, bezpiecznego powrotu do domu, bezpiecznych wakacji, wypoczynku. Korzystając z okazji, nakłaniam do tego, żeby zadbać o swoje bezpieczeństwo w najbliższym otoczeniu. Ono jest niezwykle ważne. Wracajcie Państwo bezpiecznie do domu, woźcie dzieci do szkoły rano, jadąc na wakacje, nie zapominajcie o tym, że tutaj zostaje nasz dobytek, nasze mienie, a przebywając na wakacjach, zadbajcie o to, żeby z nich bezpiecznie wrócić. Sezon letni sprzyja wielu przyjemnościom, natomiast przyjemności mają to do siebie, że czasami zapominamy o czymś, co jest najważniejsze, o bezpieczeństwie.